No cześć, siemanko, z tej strony Oli, a dzisiaj reakcja na Esceh SOT albo SOT Prot PSR. Lecimy z tym. Wszystko jest na maksa, Esceh bardzo długo nie było, jaram się w ciul. Zobaczmy to. Oczywiście blancik. Jedzie z tym, mordo.
Wszędzie ludzie bez perspektyw i ambicji, jak krwiopijce. Siedzę z chłopakami z miasta, chociaż nie znam się na...
Co jest, kurwa, ty? Nie spodziewałem się czegoś takiego, Esceh na takich bitach. Z takim, kurde, what the fuck? Jeszcze raz. Wszędzie ludzie bez ambicji.
Wszędzie ludzie bez perspektyw i ambicji, jak krwiopijce. Siedzę z chłopakami z miasta, chociaż nie znam się na piłce. Twoje miasto nigdy w życiu nie słyszało o twej ksywce. Albo nie chce słyszeć jej, dla ciebie to biznes tylko. Jadę windą, wokół mnie łysi mnisi i hajs z muzy mi wisi. Jeśli miałbym nią zakrywać moją twarz, tak jak wisi. Ze mną sztywni bandyci są twardzi jak liczy, a ja smyram ją po pisi, kiedy mam
Oh, dobra. Ogólnie chcę powiedzieć, że naprawdę fajnie jest to poskładane. To raz flow Esceh tutaj mi ryje łeb. No i ten beat, kurde, co jest z tym beatem, mordeczki. Mega dobry beat, muszę to przyznać. I w ogóle to jak Esceh się z tym jakby czuje. No masakra, tylko ten kurwa wers o psioszce mógł sobie oszczędzić. Taki, ach.
Bandyci są twardzi jak liczy, a ja smyram ją po pisi, kiedy mam gibona w łapie. Zastanawiam się, czy powinienem iść na terapię. Bo ten blunt kopie mocniej niż kiedyś. Mówię mojej mamie, że wrzuciliśmy na mapę studio, więc już nie odwiedzą nas sąsiedzi. Przychodzą mi wspomnienia na snapie i do dziś ten sam człowiek, co kiedyś tu obok z piwem siedzi. Śmiali się z nas w klasie, wszyscy robiliśmy kasie, ale nie chodzi o kasę, tylko
Dobra, tak się pisze takie rzeczy, to już lepsze. Ale co chciałem powiedzieć, bardzo ładna stylówka w ogóle, fajna, że jest ta bluza tutaj i takie klatkowe, schodowe to trochę, bardzo fajnie. No i sam Esceh, kurwa, jaka stylowa. Esceh świeżo.
wspomnienia na snapie i do dziś ten sam człowiek, co kiedyś tu obok z piwem siedzi.
Wszyscy robili kasie.
Śmiali się z nas w klasie, wszyscy robiliśmy kasie, ale nie chodzi o kasę, tylko
O!
S, O, T, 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 T. Nikt jak ja nie pozna cię i nikt jak ty nie pozna mnie. No bo życie jest złe, E, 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 O, S, O, T, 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 T.
Ale bluza!
Nikt jak ja nie pozna cię i nikt jak ty nie pozna mnie. Słucham swoich prewek, kiedy jadę w dół Radlińską. Psy niedługo przestaną mnie
Też słucham swoich prewek ogólnie. Bardzo ładny refren. Podoba mi się. Kurde, siedzi mi to wszystko. Oprócz tego jednego wersu wszystko mi na razie siedzi. No i ta bluza jest fajna. Esceh tu wygląda, jakby... No tutaj dzikie rzeczy robił do zdjęć czy do jakichś filmów podejrzane.
pozna mnie.
Słucham swoich prewek, kiedy jadę w dół Radlińską. Psy niedługo przestaną mnie pytać o nazwisko. Pierwsze drogie ciuchy kiedyś zakupiłem w dyskont. Robię to dla siana, ale nadal to jest misją, wiesz.
O!
Kupiłem nowy dres, to już piąty. Mała jest okej, póki wciąż jestem przytomny. Mała jest okej, póki duży cash on me. Kiedy duży cash już prawie trzymam na dłoni. Ja nie mogę być spokojny. Wyszła poparzona jak z morza i musiałem raz na zawsze już zamknąć ten. Ja poparzony.
Co musiał zamknąć? Wyszło poparzone jak z nadmorza.
Wyszła poparzona jak z morza i musiałem raz na zawsze już zamknąć ten. Ja
Czy tu jest gdzieś tekst? Bo aż się zastanawiam, nie. O, okej. Ale nie wiem, co tam było ogólnie. Jestem ciekawy. Jestem ciekawy, co wy o tym sądzicie, bo mi siedzi na razie.
poparzony wychodziłem już tyle razy, że mogliby nakręcić o tym jakiś podróżniczy film. Ale dziś jest inaczej, ufaj mi, jakbym był twoim jakiś podróżniczy film. Ale dziś jest inaczej,
To ja i Logan. To ja i Logan, no. To ja i Logan.
ufaj mi, jakbym był twoim adwokatem. Bo nie być katem dla siebie to ogromny atut. My ramię w ramię w tym samym templaku. Życie jest złe, e, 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 to S, O, T, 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 T. Nikt jak ja nie pozna cię i nikt jak ty nie pozna mnie. No bo życie jest złe, e, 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 to S, O, T, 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 T. Nikt jak ja nie pozna cię i nikt jak ty nie pozna mnie. No bo życie jest złe.
No kurwa, tatuaż zajebał od człowieka.
Pozna mnie. No bo życie jest złe.
Złe, e, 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 e.
Życie jest złe. No bo życie jest złe. Życie jest złe, złe.
Ten beat jest taki oldschoolowy. Jest moc, trzeba tutaj napisać, że jest moc dla chłopaków. No kurde, Szpaku, teraz coś Chivas wydawał, Esceh. Trójka moim zdaniem najlepszych gości takich na... No najlepszych bym powiedział gości. O, patrzcie, Olikill napisał Esceh to kot, jak nie wiem. Musicie zasubskrybować ten kanał. Widzicie, ile tu filmów od Olikilla? Idźcie zobaczyć, macie w polecanych. Ale Esceh mi, no, Esceh bardzo ładnie, naprawdę muszę powiedzieć, że wow. Wow, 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 gdzie tu jest Esceh? Esceh dzieciak było po mnie. A to była epka chyba, nie? Czy album? Huh. No nie wiem, szczerze moim zdaniem od Esceha głównie mi się podobały, Glamour był mega dobry, Duże Dziecko było bardzo fajne i Dzieciak było po mnie, Dzieciak było po mnie było... No fajna płytka ogólnie. No co ja mogę powiedzieć na temat tego numeru? Nie wiem, czemu on mi przypomina... Kurwa, ty myszka, spokojnie. Nie wiem, czemu on mi trochę przypomina taki ruski numer jednego gościa. Nie wiem, czy teraz go znajdę, bo tu po rusku bym musiał wpisywać, a ja nie znam tej tamtej. Mega fajna stylówka, że Verso pusi słaby. <laughs> Że Wers o Kasi dobry. Refrenik fajny. Przyjemne, ale myślę, że na pewno świeże, świeże, to bym powiedział, nie? Tekstowo, no tak jak u Esceh w sumie nie jest tutaj jakoś źle jak na Esceh. Nie jest to jakiś super artysta, taki tekstowo przynajmniej, no ale z flow i z tym, że z Esceh jest jedna rzecz. Albo coś wam siądzie od niego na maksa, tak jak to, albo wam w chuj nie siądzie. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale to jest super, bo dzięki temu jest oryginalny, więc miejmy nadzieję, że Esceh boom, up, up, up dla Esceh po tym numerze i po następnych. Nie wiem, tutaj nic nie piszę, żeby gdzieś tutaj coś było, więc nie wiem, jak to będzie. Miejmy nadzieję, że płytka. Ja wam wszystkim dziękuję za oglądanie. Jutro z rana pojawia się Wioska ukryta we mgle, która była nagrana przed tym filmem, dlatego będzie taki dziwny, no taki dziwny efekt. Ale co? O kurwa, ty, spokojnie. No ja wam dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobał odcineczek.
Robię to dla siana, ale nadal to jest misja, yeah.
No i podoba się Esceh nowy. Dajcie znać w komentarzu.
Kupiłem nowy dres, piąty. Mama jest okej, póki wciąż jestem przytomny.
Elo!
Mała jest okej, póki duży cash on me. Kiedy duży cash już prawie trzymam na dłoni.